Cześć! W dzisiejszym odcinku z szerokiej oferty naszego sklepu wybrałem oraz zaprezentuję Ci wiatrówkę marki BEEMAN, a dokładnie model P-17. BEEMAN to amerykańska renomowana marka z długoletnimi tradycjami w produkcji broni palnej oraz akcesoriów strzeleckich. Dzięki wysokiej jakości materiałów użytych do produkcji oraz dobremu wykonaniu, wiatrówki tej firmy cechują się dużą wytrzymałością oraz ponadprzeciętną celnością. BEEMAN P-17 model 2004 to pistolet pneumatyczny działający w systemie PCA. System PCA PreChargedAir to system napędowy, który zamiast tradycyjnej metalowej sprężyny wykorzystuje sprężynę gazową. System ten ma dwie duże zalety: niskie koszty eksploatacji oraz mały odrzut przy strzale, co ma niebagatelny wpływ na celność. Pistolety PCA nazywane są pompkami, ponieważ sprężenie powietrza odbywa się poprzez wykonanie ruchu dźwignią, przypominający proces pompowania. W przypadku modelu BEEMAN P-17 już jednorazowe naciągnięcie dźwigni pozwala na osiągnięcie maksymalnej energii wylotowej śrutu. Pistolet posiada regulowaną w pionie i poziomie szczerbinkę oraz system światłowodów TruGlo, zielone przewody światłowodowe w szczerbince i czerwone w muszce, ułatwiające celowanie w trudnych warunkach pogodowych oraz o zmierzchu. BEEMAN P-17 posiada górną szynę montażową o szerokości 11 mm, umożliwiającą montaż celownika kolimatorowego. Bezpieczeństwo zapewnia wygodny automatyczny bezpiecznik, który zabezpiecza pistolet P-17 automatycznie po każdym naciągnięciu tłoka. Pistolet BEEMAN P-17 został zaprojektowany według najnowszych standardów jakościowych spotykanych w najlepszych europejskich konstrukcjach pistoletów typu PCA. Wiatrówka posiada oczywiście lufę gwintowaną, zakończoną koroną, poprawiającą celność pistoletu. Do pistoletu używamy najpopularniejszego od lat na rynku śrutu ołowianego typu Diabolo, to znaczy szpic, grzybek, płaski oraz kula ołowiana. Wiatrówka może uzyskać prędkość początkową śrutu nawet do 125 m na sekundę. Warto również wspomnieć, że pomimo tak wysokiej prędkości początkowej, wiatrówka mieści się w limicie 17 Jouli, co sprawia, iż jest dostępna bez pozwolenia. Teksturowanie chwytu, jak i cała stylistyka nawiązuje wyglądem do jednego z najbardziej znanych obecnie modelu broni, pistoletu Walther P99. Konstrukcja pistoletu oparta jest podobnie jak większość wiatrówek tego typu na metalowym szkielecie oraz polimerowym korpusie. Wiatrówka BEEMAN P-17 to pistolet, który z powodzeniem może konkurować z innymi pistoletami tej klasy wiodących europejskich i światowych marek. Przy czym cena tego modelu jest znacząco niższa od konkurencji. Jeśli ten film Ci się spodobał, zachęcamy do zostawienia subskrypcji oraz naciśnięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco. W razie pytań zapraszamy do kontaktu. Jeśli masz pomysł na kolejny film, napisz komentarz, a my nagramy go specjalnie dla Ciebie. Zapraszamy również do naszego salonu BRONpl. Do zobaczenia.